Musisz mówić ciągle ale, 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 ale.
Trzy, dwa, jeden, go. Ale, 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 ale. Ale nie zrób tak, bym się wywalił. Ale, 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 ale. No. Ale, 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 stop. Ale, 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 elo, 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 stop. Elo.
Twój challenge cały czas się nie trzymać. Trzy, dwa, jeden, go.
Ja raz na YouTubie wyszukałam, wiesz co? Co? O nie, po co ja teraz gadałam? No, nie trzyma się.
Nie ma. Blanka!
To cicho.
Nie wolno. Nie wolno.
Wiki, nie trzymaj się.
Boi wystawki.
Wiktor przypadkowo się trzymał. I sorry za to. Nie trzyma się. Serio. Na pewno się nie trzymał. No.
Gdzieś tam.
Nie wiem, tam są dzieci. Cio, cio, cio.
Ej, co jest?
To cicho to się nagrywa.
No?
To straszny challenge, widzowie, ale <laughs> gdy zostawicie tutaj z troszkę łapków z dziesięć i dwa suby, albo mniej, nie wiem, ale gdzieś dziesięć osób to poogląda w najbliższe dziesięć, dziesięć minut lub gdzieś z pięć, to nagramy dru- drugi part dzisiaj. Więc subujcie, potwierdzisz.
Co ja? No.
Opłaca się na pewno.